No i teraz właśnie zbliżamy się do pana charakterniaka. Mianowicie nie okazał się on taki charakterny, jak śpiewa w swoich... A, inaczej. To jest pytanie, które przerzucę dalej. Ale pan charakterniak, bo jest dwóch panów charakterniaków. Zacznijmy może od tego, żeby pociągnąć tą narrację trenera, bo to jest dla mnie ciekawy temat na poddymienie.
Mhm.
Jak ogólnie skwitujesz to, że praktycznie wszystko, o czym mówił trener Bonusa, okazało się hipokryzją i kłamstwem w sumie można powiedzieć, nie? Oczywiście chodzi mi tutaj o śliską wykładzinę, o fakt, że nie masz zasad w momencie, gdy on sam pierdala ci partyzanta na twarz.
Mhm. Mhm.
Chodzi tutaj o tego plaskacza.
Ej, ja po tym pytaniu tylko będę musiał siku, dobra? Bo ciężko mi się myśli. Dobra? Szybko, szybko, szybko polecę. Potem pytanie, to ale najpierw się rozwinę.
Dobra. Dobrze, rozwiń się i chciałbym właśnie usłyszeć taką opinię na zimno, nie?
Wiesz co, no to może byśmy w ogóle wrócili do jego osoby praktycznie od początku naszej znajomości. Jak mam chwilę, no to przyjechał faktycznie wtedy na Fame House.
Właśnie, możesz opowiedzieć o całej genezie, nie?
Przyjechał na ten Fame House i jak już zdążyliście zobaczyć na filmikach, pierwszy mnie kopnął, okej. Ale w momencie, gdy ja powiedziałem, że jak ich boxing team się nazywa, ich ekipa, i ja sparowaliśmy boksersko, zostałem kopnięty i spytałem się, że jak to mnie kopnął i że przecież było w boksie. No i wtedy jego trener, tak jest.
No to miała być, ja też wtedy tam byłem i to miała być godzina boksu.
I jego trener, wydaje mi się, że chciał po prostu doprowadzić do mojej konfrontacji z nim, żeby ten Eryk mnie ośmieszył lub załatwić Erykowi walkę w Fame MMA. I stwierdził, że w takim razie my walniemy sobie sparring na 100% przed kamerami, na środku. Ja wtedy jeszcze nie trenowałem, nie miałem jeszcze nawet walki, to były moje pierwsze treningi w życiu. I co? Ale stwierdziłem, że no wyjdę na tą solówkę i tak, pomimo tego, że ćwiczy chłopak 5 lat, tylko że poza kamerami. I to na pewno gdzieś jeszcze krąży po internecie i słychać tylko dźwięk. Co było dla mnie mega nieprzyjemne, że podczas tego sparingu przegrywałem faktycznie na punkty, ale w pewnym momencie zrozumiałem, że go nie wypunktuję i zacząłem się męczyć. No i zrobiłem to, co robię do tej pory, według niektórych, czyli rozpędziłem wesele totalne i go trafiłem z jednym z weselniaków i przyjął taką pozycję. Zasłonił się tak, tak zrobił, tylko że na stojąco. Dosłownie tak zasłonił się i kolanem, i rękoma i wtedy ja tam wleciałem go młócić i rozłączył nas jego trener. I ja się spytałem, o co chodzi i usłyszałem, że uderzyłem go łokciem. Dookoła nas stali ludzie, w tym ty, Wojtek, Krycha i reszta. Rozejrzałem się, pamiętam, że po was i na waszych twarzach wszyscy pokazywali tak.
W stylu, że no nie wiem, ja tam łokcia nie widziałem, ale jakby też się nie wtrącaliście, no bo w końcu mówił trener, czyli powiedzmy, że swego rodzaju autorytet i wie lepiej.
Autorytet, tak. No. Tak, no tym bardziej, że powiem ci szczerze, że no to też były początki gali, więc i w sumie początki w ogóle projektu Fame House, do którego myślę, że kiedyś fajnie byłoby jeszcze wrócić.
Ja sam sobie pomyślałem, że dobrze by było teraz, to jest ten czas, w którym można by było to odnowić.
Teraz mógłby być, to mogłoby być grube.
Tak sobie właśnie teraz rozkminiałem, jak sobie to poglądałem, no ale wracając do tematu, no i wznowiliśmy ten sparring, no i ten trener faktycznie jego powiedział do Eryka, żeby mnie wykończył. No i zaczęliśmy sparować znowu, no i znowu kopnął mnie, tylko już tym razem w twarz, ale jednak kopnięcie nie doszło, tylko otarło mi o twarz. No i wtedy już Wojtek, pamiętam dobrze, powiedział: panowie, koniec. Nie wiem, czy to będzie słychać, wiem, że kamery były zasłonięte, ale jest dźwięk, jakby ktoś chciał poglądać sparring. No i oni przed kamerami zaczęli sugerować, że przegrałem. Ja się przegranym nie czułem i o tym wspomniałem, no ale trener tam wsiadł na mnie. Nie ten Eryk, tylko jego trener konkretnie, do którego nic na dzień dzisiejszy nie mam, jego nie chcę mieszać w ogóle w tą aferę.
Mhm.
To jest sprawa między mną a Erykiem. No i tyle, no i po prostu wsiadł na mnie, no i nie będę szedł się znowu bić, nie? I dobra, i później była gala, na której walczyłem z Bystrzakiem. Okej, walkę wygrałem. I na tej gali, nie, poczekaj, to nie była, czy to była ta gala, czy następna? Nie wiem, ale pamiętam, że siedziałem z moją dziewczyną, z którą jeszcze wtedy nie miałem dziecka. Siedziałem ze swoją dziewczyną i Eryk, przechodząc z całą bandą, gdzie ja siedziałem z dziewczyną, a on wtedy stał w narożniku bonusa, więc możecie wywnioskować po tym, jaka to była gala, bo to była jakaś jedna z pierwszych, nie wiem, czy na trzeciej walczył bonus, czy na której, jakoś tak.
Mhm.
I napluł na mnie ten Eryk, pan z zasadami.
Ale kiedy on napluł?
Przechodził, nad gali jak stał w narożniku bonusa, to on był otoczony linami.
Okej, ta.
Ja siedziałem tutaj z dziewczyną i w pewnym momencie zobaczyłem, że czymś dostałem. Patrzę tak, podnoszę się, a on po prostu napluł i poszedł dalej, czaisz? Taki śmieć. Pamiętam, że Stu był też przy tym i tak spojrzał z taką, widziałem, że smutno mu się jakby zrobiło w moim imieniu.
Okej.
Ja byłem zły, chciałem wstać, ale ochroniarze tam byli za linami, więc nie wpuszczali tam nikogo. A później po tej samej gali chciał mnie pobić z kolegami, z całą swoją bandą. Był tam jeszcze taki mały knypeczek, który jakieś brzydkie rzeczy później wypisywał na privie do mojej dziewczyny. I co? I wiem, że tak się tam do mnie sadzili ekipą, że po prostu pan Krzysztof Rozpara się wkurwił i wypierdolił wszystkich z gali, bo tak skandalicznie się zachowywali. No.
No a powiedz mi,
I nie, no, tylko nie,
bo teraz istnieje taka sytuacja, że Eryk, trener Bonusa BGC, powiedział, że nie zostawi tak tego i że to nie jest koniec.
no. Mhm. Mhm.
Wiesz, koniec byłby w momencie, gdybym go na tej ziemi kopnął.
Nie boisz się, że...
Być może to byłby dla niego już koniec na zawsze. Ja poleciałem już nogą, ale w ostatniej chwili zahamowałem. Miałem normalnie półsekundowy flashback z różnych sytuacji w życiu, w tym też również z Polaka.
Opowiedz mi o tych sytuacjach.
<laughs> No, wiesz, na ulicy jest tak, że jeśli nie dokończysz, mówi się, że to jest niehonorowe. Niehonorowe to może być na solówce, gdzie się umówicie, że nie bijecie się na ziemi. W takich również uczestniczyłem, szczególnie za młodziaka. Ale w momencie, gdy pobiłeś się z kimś na ulicy i ryzykujesz własnym życiem, to nie mówisz, wstawaj, wstawaj, wiesz, fajnie jest na filmach, tu lecimy dalej. Tylko jeśli on wstanie, to będzie runda druga, tak? Więc po prostu nie ryzykujesz swoim życiem, tylko go kończysz butem.
Nie chciałeś dopuścić do drugiej rundy.
No ale wiadomo, zdarzyło się.
Zdarzyło ci się skończyć kogoś butem?